W dwóch zdaniach będzie trudno.
Największą wartością firmy są ludzie, ponieważ to od zespołu i ludzi zależy jakość obsługi klienta, jakość obsługi użytkownika, kreatywność, innowacje, rozwój rozwiązań.
Żeby było bezpiecznie, bo będę miał mniej roboty.
Właściwie jak sobie myślę to, to czym jest rozwój, to rozwój to są ludzie. To są ich szalone pomysły każdego dnia.
Lubię przede wszystkim pracować z ludźmi, lubię pracować z partnerami biznesowymi i lubię dostarczać rozwiązania, które spełniają ich oczekiwania.
Na luzie.
Na luzie.
Są zadowoleni, są z nami od lat.
Dajemy im najlepsze na rynku w tej chwili narzędzie do tego, aby motywować pracowników w ich organizacjach.
Jeżeli chodzi o zespół, mamy tutaj kapitana reprezentacji Polski, Robert Lewandowski.
To jak to, tylko Robert Lewandowski może być w takim teamie. Witam Was serdecznie.
Life, work, wszystko razem, u mnie pomieszane, razem z koncertami, z muzeami, z zoo i z tym wszystkim, co robię. A ty co lubisz robić?
Jak przychodziłem do tej firmy, to o benefitach niewiele wiedziałem. Kojarzyły mi się tak naprawdę tylko i wyłącznie z takimi pojęciami jak e, owocowe poniedziałki, budyniowe czwartki, <laughs> czy jakaś joga po pracy. Natomiast okazało się, że można z benefitów zbudować bardzo duże narzędzie, które pozwala je oferować pracownikom również poza pracą.
I już teraz mamy kilka dużych niespodzianek dla naszych klientów i użytkowników.
Rozwijamy e-commerce w kierunku nowoczesnych technologii, między innymi opartych na sztucznej inteligencji.
Będziemy mogli wraz z naszą załogą świetnych ludzi przekonywać klientów, że nasze rozwiązania są najlepsze na świecie, jak i w kosmosie, jak to mawia mój syn.
Co jest najważniejszego w naszej kafeterii?
Kultura.
Przede wszystkim kultura.
Fajnie się z tobą gada.
Wiem.
Nasz zespół I T składa się ze świetnych ludzi. Tworzymy zgrany team ekspertów, ale także entuzjastów technologii.
Ponad pół miliona użytkowników i milion benefitów.
Zespół.
Bezpieczeństwo głupcze.
Ludzie.
Ruch.
Oczywiście multisport.
Elastyczność kontrolowana.
Dobra zabawa.
Ekipa. Najlepsza.
Kawa. Przepyszna.
What else?
No dowozimy tych klientów, kurczę, dowozimy tych klientów tak, tak naprawdę do firmy, więc...
I zawsze możemy nawzajem liczyć na siebie.
Różni ludzie.
Wiele potrzeb. Jedna, platforma.
Jedna platforma.
Jednym słowem, jesteśmy najlepszym zespołem.
MyBenefit.
MyBenefit.